I siemanko, dzisiaj gramy w Farminga dwadzieścia pięć. Będziemy tworzyć nowy świat. Mam tych światów ile? szesnaście. I to takich z drewnem. Będziemy. Siemanko, dzisiaj gramy w Farminga. Włączamy sobie maszynę. Bierzemy milion oczywiście złotych. Nowy rolnik? No, bierzemy nowego rolnika. Rozpocznij, klikamy rozpocznij. Ładuje się tu. Mam wioskę taką, ale są trzy wioski do wybrania. Niech się załaduje. I pozdrawiam, Szymcio Rolnik i Koliza, Mega Koliza. I pozdrawiam Janinkę Bożą i Dziejusia. Pozdrawiam. O, już się załaduje, bo do sześćdziesięciu pięciu ładuje się i potem idzie dalej, widzicie? O, i idzie, no. I teraz klikamy rozpocznij, jak się naładuje do stu. Klikamy rozpocznij i mamy taki strój. I wybierzemy sobie, jaki chcemy strój. Ja akurat wybieram taki, ale bierzemy albo te, to, albo to. Jak chcecie zmienić strój na pracownika, to zbieracie ten strój tu, taki dwa spodenki razem i bluzkę. I macie tu hucwarnię, poczekajcie. Widzicie? I to się zakłada razem z rękawiczkami, razem wszystkim, wszystkimi. Klikamy to, klikamy spację, spację, klikamy dowolną rzecz. Idziemy do dziadka, idziemy do dziadka. Klikamy e, spację, klikamy R, R i klikamy spację, jak nie chcecie jego słuchać. I jak chcecie go posłuchać, to klikacie tak o prowadź mnie, mnie po, proszę. A jak nie chcecie, to nie dziękuję, wiem co robić. Klikacie. Ja akurat to i go nie słucham. I jak chcecie kupić maszynę, to klikacie P i tu wam się wyświetla maszyna. A jak wiecie, jaka to firma, to bierzecie